Cześć menadżerowie, witajcie w odcinku S M na start, czy też S M Akademia. W każdym razie ciekawe porady. Mam nadzieję, że pomogą Wam, e, także ten odcinek pomoże Wam w optymalnym ustawianiu składu na mecz ligowy, na co zwrócić uwagę. Myślę, że to jest po pierwsze temat rzeka, po drugie każdy ma swoje spostrzeżenia, więc warto wiele z nich spróbować, ale tak naprawdę wypracować te, które nam najbardziej odpowiadają albo w zasadzie naszej drużynie. Zacznijmy sobie od oczywistych oczywistości, a więc zasad, e, i regulaminu, jak powinien wyglądać prawidłowo ustawiony skład. E, oczywiście pod numerem ósmym, e, czyli zawodnik rezerwowy do lat dwudziestu czterech. Natomiast ja na te numery zwrócę stro-, zwrócę uwagę z trochę innego teraz punktu widzenia. Na przykład z takiego, że pod numerem pierwszym lub piątym, omówmy sobie na tym przykładzie jako skład gości, powiedzmy sobie, bardzo często wystawiany jest kapitan. A już na pewno w większości menadżerowie stawiają na to, aby kapitan był pod numerem piątym. Mm, e, ci zawodnicy też spotkają się ze sobą w biegu trzynastym. W zasadzie to jest bieg najmocnych, najmocniejszych seniorów, e, z każdej drużyny. Kolejna kwestia to na przykład numer drugi, ale nie będę wszystkiego teraz zdradzał. W każdym razie istotną kwestią jest też obsada, mm, juniorów, pod jakimi numerami ich wystawimy, pod szóstką czy pod siódemką. W ligach jeden trzy obowiązuje K S M, proszę pamiętajcie, aby nie przekroczyć czterdziestu pięciu punktów. I teraz wejdźmy sobie na przykład ostatni mój mecz ligowy. Dobra. Zwróćmy sobie uwagę na to, właśnie to, co już powiedzieliśmy, tak? Czyli tutaj jako gospodarz jedziemy, a więc numer, e, dziewięć, trzynaście, jeden, pięć jadą w biegu trzynastym, tak? To jest, e, można powiedzieć, bardzo istotny bieg, bo tuż przed zakończeniem meczu, przed, przed ostatnimi dwoma biegami. Natomiast, e, zawodnik na przykład pod numerem drugim bądź dziesiątym, zwróćcie proszę uwagę, że według tabeli biegów do dziesiątego w zasadzie załatwia wszystkie swoje cztery starty. A więc jest istotne, kogo tam na przykład obsadzimy. Podobnie zwróćmy uwagę na to, że junior pod numerem piętnastym lub numerem siódmym to junior, który czterokrotnie będzie li-, rywalizował z juniorem z drużyny przeciwnej. Co więcej, jedzie w biegu drugim, w biegu czwartym i w biegu ósmym, a więc też do biegu ósmego ma już trzy starty. Natomiast junior pod numerem czternastym bądź szóstym ma zdecydowanie, to jest trudniejszy numer, jedzie tylko dwukrotnie z juniorami, a dwukrotnie jedzie w obsadzie biegów seniorskich. To, na co zwróciłbym jeszcze uwagę, to powiedzmy sobie biegi tej ostatniej serii, tak? Od dwunastego już regularnie wszystkie pary będą mieszane. Wcześniej mamy tylko bieg ósmy, tak? Poza tym te pary re-, jadą trzykrotnie ze sobą, które sobie ustawimy jako wyjściowe. No i teraz tak, o tym biegu trzynastym już sobie wspomnieliśmy. Mm, natomiast bieg czternasty, tutaj jedzie junior i jedzie senior właśnie pod, e, numerem czwartym bądź dwunastym.
Czasem menadżerowie wystawiają tutaj naprawdę solidnych zawodników, wiedząc o tym, że właśnie te ostatnie biegi mogą być tymi biegami kluczowymi. No i mamy bieg piętnasty, tak zwany biegi, tutaj tak zwany bieg nominowany. Możemy sami dokonać wyboru zawodników, którzy pojadą w tym biegu. Natomiast co do zasady system z automatu wystawi najlepiej punktujących zawodników, biorąc pod uwagę oczywiście sumę punktów i bonusów. I to czasem, kiedy nas nie ma na meczu, może nas o tyle zgubić, że pojedzie junior w tym biegu nominowanym, co może czasem zaważyć po prostu na wyniku. Myślę, że to tyle, jeśli chodzi o ciekawostki. Aha, ostatnia jeszcze kwestia to zawodnik pod numerem ósmym czy szesnastym, a więc zawodnik rezerwowy. On może pięciokrotnie występować, zastępować innego zawodnika w ramach rezerwy zwykłej. Oczywiście, jeżeli to jest junior, może zastępować wszystkich zawodników. Jeżeli to jest zawodnik powyżej dwudziestego pierwszego roku życia, to tylko na pozycjach jeden, pięć lub analogicznie dziewięć, trzynaście. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o tą pierwszą taką odsłonę omówienia składu ligowego. Myślę, że w kolejnej powiemy trochę albo poświęcimy trochę więcej uwagi na, na to, co daje nam sparring. A tymczasem bawcie się dobrze. Cześć!